Ale zanim pan wyjechał, nie żałuje pan teraz z tej perspektywy, która się stała, że to pan nie wprowadził 500+?
To też jest przywilej człowieka, który, mówię o sobie w tej chwili, który woli mówić naprawdę jak jest i naprawdę to, co myśli, bo nie kandyduje. Polityka... Nie, ja nie żałuję, że nie wprowadziłem 500+, bo ja bardzo dokładnie liczyłem, znaczy mówię o całym moim rządzie, na co Polskę bezpiecznie stać, a na co Polski nie stać. Dzisiaj wszyscy są bardzo zadowoleni z 500+, znaczy ci beneficjenci, chociaż znam bardzo wielu tych, którzy biorąc 500+ mówią, ciekawy jestem, na jak długo to wystarczy. Polska jest dzisiaj w sytuacji państwa, które musi inwestować niewyobrażalne de facto sumy pieniędzy w ochronę zdrowia, w edukację i w ochronę środowiska, szeroko pojętą ochronę środowiska i ładu przestrzennego. I dokonano pewnego politycznego wyboru. Nie mówię o samym 500+, bo przecież ten program wydawania pieniędzy jest dużo szerszy. No właściwie te ostatnie 4 lata to jest jednak dość szczodre rozdawanie pieniędzy. I ja wiem, że mówię rzeczy niepopularne, ale one są
Właśnie chciałam powiedzieć, na kogoś, beneficjenta 500+ może nie do końca, nie może być to nieprzekonywujące, że potrzeba jeszcze wydać na coś tam jeszcze.
ale te rzeczy są prawdziwe. Od władzy wymaga się odpowiedzialności nie za rok najbliższy i wyłącznie za wyniki wyborów i swoją popularność, ale przynajmniej o perspektywę 10 lat. Przynajmniej o taką perspektywę. I ja jestem przekonany, że dokonano pewnego wyboru. Damy tyle, ile się da, a nawet więcej niż się da, pieniędzy bezpośrednio, nie dbając o to, czy te pieniądze kiedykolwiek wystarczą, na przykład na ochronę zdrowia naszych dzieci. Nie chcę nikogo straszyć, ale naprawdę wiem, co mówię.
Ale wtedy było to skuteczne, jeżeli chodzi o wynik wyborów.
Okej, jeśli pytacie mnie, czy PiS wygrywa wybory, bo obiecał 500 i dał, tak. Obiecał, dał i dlatego wygrał wybory. Nie mam co do tego wątpliwości. Czy pytacie mnie, czy ja nie żałuję, że tego nie zrobiłem i czy w Polsce nie potrzeba innych decyzji, to będę miał swoje zdanie w tej kwestii. Ochrona zdrowia jest tutaj być może najbardziej czytelną ilustracją wielkiego ryzyka, w jakie wpadliśmy. Będziemy mieli 500 zł w kieszeni, ale za to nie wyleczymy swojego dziecka. I mówię nie tylko o kosztach, ale też o dostępności do służby zdrowia. Ja uważam, że trzeba mądrzej tymi środkami dysponować i że władza i państwo muszą inwestować przede wszystkim właśnie w takie rzeczy jak ochrona zdrowia i bezpieczeństwo obywateli.
W idealnym świecie.